Witajcie kochani w kolejnym filmie. Dzisiaj zmierzymy się z pewnym wyzwaniem, a mianowicie spróbuję sobie zrobić taki pełny makijaż, powiedzmy, że nawet na wyjścia, dlatego że nawet będą w użyciu sztuczne rzęsy i to chyba będzie najdroższa rzecz, jaką użyję w tym makijażu. I spróbujemy się zmieścić w 100 zł. Powinno się udać, bo z tego co liczyłam, to właśnie około stówki jest, ale nie przesądzajmy sprawy, zabieramy się do rzeczy. Ja zawsze zaczynam od oczu, oczywiście wcześniej już nałożyłam krem na twarz, bo to jest jakby u mnie standardowe. I pierwszą rzecz, którą nałożymy, będzie Makeup Revolution Focus and Fix Eye Primer. O, proszę bardzo, tak się to prezentuje, jest jeszcze zafoliowane. W sumie to będzie też taki trochę test na żywo, bo specjalnie pod jakby ten filmik zamawiałam rzeczy. I zobaczymy, jak się te rzeczy sprawdzą. Standardowa forma, czyli taka jak w korektorze. No, bazę rozprowadzało się bardzo przyjemnie. Jestem ciekawa, jak będzie trzymała cienie. Na pewno, jeżeli dobrze się sprawdzi, to pewnie pojawi się w ulubieńcach, bo jednak bazy to jest to, czego ja bardzo lubię używać i to, co musi się pojawić w każdym moim makijażu, więc jak wiecie, ostatnio miałam dwie takie dosyć ulubione. Jedna była z Absolute New York, to było coś, co znalazłam w jakimś glossy boxie, a druga była z Palladium, to była jakaś taka niby ziołowa, ale obie się spisują świetnie. Dobra, przechodzimy do cieni. Cienie, których dzisiaj będziemy używać, to jest taka paletka z Manhattanu. Ona się nazywa Top News Eyeshadow i wybrałam właśnie ją Express Yourself. Wybrałam ją właśnie dlatego, że podobały mi się te kolory. To są właśnie takie kolory, których ja używam na co dzień. Już skończyłam z jakimiś tam niebieskościami albo innymi szalonymi kolorami. Głównie to jest właśnie taki jednak odcień ziemi, więc zrobimy sobie teraz, spróbujemy sobie zrobić makijaż oka właśnie tą paletką. Ok, cienie mamy mniej więcej nałożone. Powiem Wam, że nawet dosyć pozytywnie mnie ta paletka zaskoczyła. Użyłam, już Wam pokażę, których cieni. W kąciku mam oczywiście ten środkowy, najjaśniejszy. W zewnętrznym kąciku jest ten najciemniejszy, chociaż też on do jakichś bardzo wybitnie ciemnych nie należy. No i jeszcze na środek powieki nałożyłam sobie troszeczkę tego takiego koralowo-różowego, troszeczkę błyszczącego. W zasadzie to one wszystkie się błyszczą, a myślałam, że będzie ta pigmentacja gorsza, natomiast nie jest zła. Ach, no i jeszcze jedna rzecz, bo jakby robimy wyzwanie kwotowe, więc potrzebne są ceny, a ponieważ ja już jestem stara i mam dziury w mózgu i cen nie pamiętam, to na pewno wszystko będziecie mieć wypisane na dole i będzie pięknie to zsumowane i tam będziecie mogli sprawdzić, czy faktycznie mi się to wyzwanie udało, ale już Wam teraz zdradzę, że wydaje mi się, że tak.
Przechodzimy do kolejnej rzeczy, czyli do eyelinera i to będzie eyeliner, który jest moim hitem, a który dodatkowo tym razem jest wyjątkowo jeszcze tańszy niż zwykle, bo kupiłam go na promocji w Rossmannie minus 49%. Mówię oczywiście o tym linerze z Wibo. Ja sobie już od jakiegoś czasu upodobałam tą wersję niby wodoodporną, ale czy ona taka wodoodporna jest, to bym nie powiedziała. Natomiast jest to zdecydowanie mój ulubiony liner, najwygodniejszy. No może nie jest jakiś wyjątkowo właśnie trwały, ani też nie wystarcza na bardzo długo, bo już po jakimś tam czasie zaczyna się dosyć szybko jakby kruszyć, ale i tak najbardziej go lubię. Także teraz będziemy sobie malować kreskę. Teraz przechodzimy do rzęs. Rzęsy najpierw sobie troszeczkę wytuszuję, a potem, tak jak Wam już powiedziałam wcześniej, będę przyklejała sztuczne. No tak sobie wymyśliłam, żeby było trudniej. <laughs> Użyję tuszu z Essence Multi Action Mascara. To jest ten ciemny tusz, który był kiedyś bardzo, bardzo popularny, z tego co ja pamiętam. To jest ten tusz właśnie w czarnym opakowaniu, który był kiedyś bardzo, bardzo popularny, a on jest naprawdę niedrogi, także wytuszuję sobie nim rzęsy. Ja, mówiąc szczerze, go nigdy nie miałam w tej wersji. A przynajmniej nie przypominam sobie, żebym go miała. Tak więc jestem bardzo podekscytowana. No powiem Wam, że wybitny to ten tusz nie jest, ale zrzucę to na karby tego, że jest nowy i świeży. Może po jakimś czasie będzie się spisywał lepiej. Nie wiem, na razie... Znaczy akurat do tego makijażu jest ok, bo jest na tyle rzadki, że te rzęsy tak bardzo delikatnie zostały pokryte, a ponieważ będę nakładała sztuczne, to nie było nawet sensu, żeby robić z tego jakieś nie wiadomo jakie firanki, nie wiadomo jak pogrubione rzęsy, dlatego w sumie na potrzeby tego makijażu jest ok, ale do noszenia samego w sobie może być z tym różnie. Także zobaczymy. Teraz będę przyklejała rzęsy. Rzęsy, które wybrałam, to jest mój drugi w kolejności ulubiony po Demi Wispies model z Ardell. I one, tak jak mówiłam, z tego wszystkiego chyba były najdroższe, bo kosztowały 19,90. I to jest model 111 Black. One są takie długie, wachlarzowe, ale właśnie nosiłam je zaraz po zdjęciu moich tych rzęs 2 do 1, które nosiłam ostatnio przez 2 miesiące. Słuchajcie, nosiłam te rzęsy 2 miesiące i jestem w szoku, że tak długo mi się utrzymały. I wydaje mi się, że jeszcze pod koniec czerwca albo na początku lipca zrobię sobie jeszcze raz, żeby właśnie na wakacje je mieć, bo jest to niesamowicie wygodnie i byłam z nich naprawdę bardzo zadowolona. Więc wracając, nakładamy rzęsy, nałożę je poza wizją, bo to mi zwykle się schodzi i nie ma sensu. I zaraz do Was wrócę. Rzęsy przyklejone.
Są dosyć długie, tak teraz w ogóle mi się wydaje, że są dłuższe niż pierwotnie mi się wydawało, ale tak, no jakby robimy wersję wyjściową. Przechodzimy teraz już do makijażu twarzy. I zaczniemy od podkładu. Jeżeli chodzi o podkład, będę używała Rimmel Stay Matte w odcieniu Ivory i to jest taki mały testerek, który chyba kosztował 5 zł, ale tak jak mówię, nie pamiętam cen, więc wszystko będziecie mieć wypisane na dole. I właśnie sobie ten podkład teraz nałożymy na twarz. Podkład jest bardzo, bardzo gęsty i też trzeba szybko z nim pracować, bo inaczej zastyga i tak się robi mało przyjemnie, ale ma całkiem znośne krycie. Oczywiście to moje przebarwienie po moim drugim nosie, który mi się zrobił jakieś 2 tygodnie temu, no to już tutaj trzeba będzie użyć korektora, który Wam zaraz pokażę i mam nadzieję, że on sobie z nim poradzi, ale reszta wygląda całkiem przyjemnie. No i od razu już mamy matową buzię. Ja ten podkład kiedyś używałam, miałam jego pełnowymiarową wersję i też bardzo, bardzo go lubiłam, ale tak jak mówię, on jest specyficzny, troszeczkę trudniejszy do pracy, więc jak chcecie sobie przetestować, czy to jest coś dla Was, to myślę, że taki tester właśnie 15 ml będzie dobrym rozwiązaniem, bo tak jak mówię, on jest gęsty, więc tak czy siak Wam na bardzo długo wystarczy. Teraz użyjemy kolejnego produktu z Makeup Revolution. To jest naprawdę całkiem niezła marka, powiem Wam szczerze. I będziemy używać korektora. To jest korektor Focus and Fix Liquid Concealer. Tak on wygląda. Ja mam go w odcieniu Light, jeżeli dobrze pamiętam. Tutaj powinno być napisane. Tak więc, tak jak widzicie, jest nowy. Przy okazji sprawdzimy jego krycie, jak się sprawdzi na moich cieniach pod oczami, bo one są najlepszym testerem wszelkich tego typu korektorów. No powiem Wam, że zachwycona nie jestem, chyba będę musiała dołożyć drugą warstwę, bo to krycie jest takie średniawe. No jestem przyzwyczajona do lepszego krycia, jeżeli chodzi o właśnie korektory pod oczy, tak więc jeszcze troszeczkę sobie tego korektora dołożę i przejdziemy do następnego produktu. No niestety druga warstwa nie pomogła, tak więc nie jestem zachwycona tym produktem, ale co tam, może się trafić jakaś jedna czarna owca w tych wszystkich rzeczach, bo jak na razie było z wszystkim super. No więc przechodzimy teraz do pudru. Puder, którego Uwielbiam nagrywać u siebie na dzielni, zawsze ktoś drze ryja. Puder, którego dzisiaj użyję, to jest Manhattan Clear Face i wybrałam sobie odcień 72 Sand. I to on oczywiście ma tutaj też od razu gąbeczkę, której ja nie będę używać, tylko użyję standardowo swoich pędzli. Najpierw sobie utrwalę korektor, który jest, ale jakby go nie było pod oczami, a potem przypudruję całą twarz. Powiem Wam, że puder mnie całkiem pozytywnie zaskoczył. Nie spodziewałam się, że będzie taki przyjemny w użyciu. Oczywiście troszeczkę się sypie, ale to jakby jest w standardzie, jeżeli chodzi o pudry w kamieniu. Ja już się do tego przyzwyczaiłam, że one mają tendencję do tego, żeby robić naokoło bałagan. Wcale nie mniejszy niż pudry sypkie czasem. Szczególnie jeżeli używam swoich pędzli. Ale wracając do tematu. Puder, jak widzicie, wydaje mi się, że super, ani nie przyciemnił podkładu, ani nic. Kolor jest odpowiedni. No i w połączeniu z tym matowym podkładem z Rimmela naprawdę daje nam matowe wykończenie, więc możecie zapomnieć o tym, że będziecie się świecić. Dobrze, to teraz przechodzimy do różu. Róż to będzie róż z Maybelline, on się nazywa White Blossom i to jest taki wypiekany, czyli te takie wypukłe róże. Ja bardzo lubię tego typu produkty, bo one są od razu rozświetlające. Już od jakiegoś czasu w ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale zrezygnowałam z korzystania z bronzerów. Pomimo że mam okrągłą twarz i teoretycznie powinnam się konturować, no to jakby nie jestem przekonana co do tego, że robię to dobrze i wolę nie robić tego wcale. Tak więc przynajmniej na razie, może jeszcze będę próbować. Tak więc teraz sobie użyjemy tego różu, tak jak powiedziałam, to jest Wild Blossom 205. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzał. Wow. Wydaje mi się, że jest dosyć mocno napigmentowany, aż chyba trochę przegięłam z aplikacją na pędzel. No powiem Wam, wow, jestem zachwycona. Bardzo mi się ten odcień podoba. Nie wiem, czy Wy go aż tak dobrze widzicie, bo oczywiście kamera troszeczkę zjada kolory, ale no, mi się bardzo podoba. Jest fajny, rozświetlający, będzie idealny na tę porę roku. No i przy tym nie jest drogi, bo jesteśmy w wyzwaniu makijaż za 100 zł, także no powiem Wam rewela. A przez to, że niedawno skończył mi się mój ulubiony róż z Benefitu, to może się okazać, że będzie to mój ulubiony róż teraz. Kto wie, kto wie. Dobra, zostały nam jeszcze brwi i zostały nam usta. Od czego by tu zacząć? Może zaczniemy od brwi. Jeśli chodzi o brwi, to mam kolejny produkt z Wibo, który kupiłam na promocji minus 49% w Rossmannie i to jest Eyebrow Stylist. To jest coś, czego ja jeszcze nie miałam, więc też nie wiem, jak się będzie sprawdzać. Oczywiście wybrałam brązowy, no bo jak żeby inaczej, nawet w sumie nie wiem, czy tam mają jakieś inne odcienie. Wydaje mi się, że tylko brązowy był na półce. Nie będzie to na pewno taki efekt, jak sobie robię Aqua Brow, czyli te brwi nie będą aż tak ciemne i wyraziste, ale mam nadzieję, że w jakiś tam sposób zostaną one nim podkreślone. Powiem Wam, że nie jest źle. Oczywiście, że brwi są ciemniejsze, nie są aż tak wyraźnie wyrysowane, jak właśnie przy użyciu Aqua Brow, tak jak Wam powiedziałam, ale całkiem nieźle sobie poradził. No, wydaje mi się, że zasługuje na łapeczkę w górę. <laughs> No i ostatnia rzecz, taka wisienka na torcie, którą jestem z jednej strony podekscytowana, a z drugiej strony troszeczkę się boję. To jest pomadka i to jest pomadka z Miss Sporty. Ja pamiętam, jak używałam pomadek z Miss Sporty na samym początku, jak zaczęłam nagrywać YouTube'a. Potem przesiadłam się teraz głównie na MAC i na Golden Rose, a o Miss Sporty troszeczkę zapomniałam i znalazłam tą, która wygląda przepięknie. Zobaczcie, jaki to jest kolor. Druga sprawa. Pachnie czymś, co ja uwielbiam, czyli arbuzami, melonami i ogórkami. <laughs> To jest akurat taki zapach, który ja naprawdę bardzo, bardzo lubię. To jest w ogóle odcień, zacznijmy od tego, I Love z linii Perfect Color Lipstick. I właśnie pomalujemy sobie usta. Troszeczkę się boję, że będę w niej wyglądać plastikowo, ale cóż, dla takiego zapachu warto. No, jest to ewidentnie odcień gumy balonowej. Nie wiem, czy do tego makijażu oczu pasuje, ale w sumie nie czuję się w niej bardzo źle, tak więc no nie wiem, co powiedzieć. Po raz kolejny jestem zaskoczona. Ta pomadka była naprawdę bardzo, bardzo tania. I jeżeli, tak jak ja, lubicie zapach w ogóle ogórkowo-melonowo-arbuzowy, to tym bardziej Wam się spodoba. Oni tam w ogóle mają mnóstwo odcieni akurat tej pomadki, więc sobie zobaczcie. Ja wybrałam ten, bo wydawał mi się taki najbardziej zbliżony do tych, których teraz używam. W ogóle jest dosyć podobna do Candy Yum Yum. No dobra, przesadziłam, że jest podobna do Candy Yum Yum, jest jaśniejsza od Candy Yum Yum, ale w dalszym ciągu obie są dosyć neonowe. Jeżeli chodzi o rozprowadzanie, jest super, jest fajna, taka masełkowa, dobrze się rozprowadza, więc nie zbiera się jakoś specjalnie, naprawdę wow, jestem zadowolona. No dobrze, to by było wszystko, bo już mi tutaj bateria miga, że za dużo go do Was gadam.
Pora kończyć ten film. Tak jak powiedziałam, sprawdźcie sobie, czy udało mi się sprostać wyzwaniu makijażu za 100 zł. I jeżeli tak, to dajcie mi łapkę w górę, jeżeli dam radę. Oczywiście, jak zawsze, zachęcam Was do komentarzy i do wymieniania się opinii na temat kosmetyków, które użyłam. Może je znacie, może macie jakieś zdania, może chcecie spróbować. Koniecznie dajcie znać. No i oczywiście do subskrypcji mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Dzisiaj się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa.